Dzień dobry, moi kochani, dzionek wędkarski. No niestety moja miejscóweczka zajęta. Troszeczkę przysnąłem, miałem przyjechać o szóstej rano. Budzika nie nastawiłem. Zobaczcie, muszę się rozpakować, jak mówię. Tam moja, moja miejscówka zajęta, ale wytypowałem sobie taki pomost. Dobra, nie przedłużam, bo za trzy cztery godzinki ma spaść deszcz, także rozrobię zanętę. Jedna wędka stacjonarnie i zapobiegawczo na szczupaczka, a co będzie? No to się okaże. Tak, zaczynamy wędkowanie.
The clouds have parted and you look gorgeous. It'd be a shame to miss this.
No i dobra, moi kochani, zestawy zostały wyrzucone. Lewa wędeczka, sprężyna, pinka. Powiem wam, że zawiodłem się na pinkach. Pozdychały, pozdychały. Wczoraj kupowane, niby świeże, no niestety. Nie wiadomo też, ile leżały w sklepie. Tam przed chwilą u sąsiadów na którymś pomoście z kolei padł fajny szczupaczek. No coś zaczyna się dziać, jak mówię, ja dopiero wyrzuciłem zestawy, przyleciałem troszeczkę późno, godzina dziesiąta dwadzieścia. Ale posiedzimy pięć sześć godzinek, zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czekamy na pierwsze branie. No zobaczcie sami, jak te robaki wyglądają. Połowa zdechła. Przed chwilą się troszeczkę zagapiłem, było pierwsze branie, coś zaczyna się dziać. Ale robaki tragedia. Po prostu tragedia, żeby było bliżej do sklepu, to bym podjechała. Ale niestety jest kawałek drogi, na lodówce napisane nie otwierać pudełek. Następnym razem otwieram i sprawdzam. Bo zobaczcie, takie kupowanie w ciemno. Zdechło wszystko. Dobrze, że się jeszcze nie skokonowały, nie? Tragedia, co zrobić? No właśnie mamy kontrolę wędkarską po prawej stronie. Przyjechał pan z kontroli, rozmawia. Rozmawia tam z wędkarzami, a wędkarze zdążyli schować szczupaka. A tu jest odwrotnie, można brać szczupaczka do pięćdziesięciu centymetrów, tego, którego złapali, był większy. Ciekawe, co tam wyjdzie z tego, nie wiem, czy zdążyli schować do auta. No też nieładne zachowanie, trzymajmy się limitów jakichś tam wytycznych na łowiskach. No ale nie mnie to oceniać, a może i mnie to oceniać. No ale co zrobić? Dobra, zaraz pan pewnie przyjdzie do mnie. Zobaczymy. No było delikatne puknięcie teraz. Pan z kontroli do mnie nie przyszedł, nie zainteresował się moją osobą. <laughs> Wszystkich skontrolował, do mnie nie podszedł, nie wiem czemu. Może mnie poznał, bo miałem kontrolę jednego roku prawie dwanaście razy, dwanaście, trzynaście. Coś w tym stylu. Dobra, czekamy na pierwszą rybę. Niech wejdą w zanętę. Tam po drugiej stronie, nie wiem, czy zauważycie, chyba ktoś nie skontrolował ogniska. I się trzciny zajęły. No ładnie, ładnie zachowanie, naprawdę. Woła o pomstę do nieba. Zobaczcie sami, co się dzieje. Nie wiem, czy z tej odległości zobaczycie. Tragedia po prostu z ludźmi, co oni wyprawiają, nie? <laughs> Komedia.
No dłuższy czas nic się nie dzieje, a powiem wam, że jestem bardzo zdegustowany tym, że moja miejscówka zajęta, nęcona była. Co zrobić, moja wina, trzeba było przyjechać rano, a nie czekać nie wiadomo ile czasu. Szkoda. No ale miejmy nadzieję, że tutaj coś się wydarzy, ale jak mówię, tamta miejscóweczka sprawdzona, nęcona. Zawsze coś się fajnego tam działo. No ale co, nie poddajemy się. Byle do pierwszej rybki. Ale przestój, nic się nie dzieje. Zobaczymy teraz kukurydzę. Właśnie wyrzuciłem na kukurydzę z białym, taka mała kanapeczka. Przestój, po prostu godzina czasu, zero puknięcia. Aż dziwne, pogoda piękna, ale kilka dni temu były sztormy, ta ryba pewnie też rozbita. Aczkolwiek sąsiedzi z boku coś tam łapią. Ale na moim miejscu, jak mówię, nie? Dobra, tutaj niech się zacznie coś dziać, bo zimno. Podskoczyłaby adrenalina. Przynajmniej jedna rybka na przełamanie na początek, a potem jakoś, wiecie jak to jest, poleci, nie? <laughs> Zważywszy na to, że ryba nie współpracuje, a za mną jest lasek, jak widzicie, to za jakieś trzydzieści minut pójdziemy zbadać, czy jakieś grzyby się pojawiły. Na, na rybę czekamy. Już prawie dwie i pół godziny. <laughs> Nie ma nic. Ale jak to ja odpalę. Odpalę, zobaczymy, jak mówię, do, do pierwszej ryby. Ale zrobiło się zimno, czuć tą jesień już. Kraczą kruki, trzciny pousychały. Jesień. Niestety, moi drodzy, sobie tak przeszedłem troszeczkę. Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, ale za to śmieci. W tamten sezon, w tamtym roku był bardzo obfity w grzyby. Wysyp totalny. Ja nie jeździłem za dużo, ale znajomi jeździli, cieli. Niesamowicie jak w Polsce teraz, w niektórych rejonach. A w tym roku niestety nie ma nic. Dobra, wracam do wędek. Trzeba odpalić konkretne wędkowanie. Na tą górkę nie będę wchodził, aczkolwiek taka trawa fajna. Może jakieś koźlarze by były. Może potem jeszcze sprawdzę, zobaczymy. Na razie trzeba się skupić na rybach. No i trzeba odpalić konkretnie, bo przecież aż niemożliwe, że Zoltan jeszcze jest bez ryby. Patrzcie, jakie śmieciowisko tyskie. Tam pochowane w dziurze butelki. Hołota. Inaczej nie idzie tego nazwać. Po prostu hołota. Dobra, jeszcze tutaj grzybie, pokaż się. Albo nie wiem, po prostu nie potrafię wzroku nastawić na grzyby. <laughs> Patrzcie, wszędzie śmieci. Wszędzie śmieciuchy. A gdzieś tam kiedyś, gdzieś tam kiedyś tutaj, kiedyś zbierałem te śmieci. Dwa razy byłem, pełne wory. No i co z tego, jak za chwilę jest to samo. Także walka z wiatrakami. Dobra, odpalamy. Koniec gadki. Odpalamy z rybami konkretnie.
No wam powiem, że dosyć, że i tak było zimno, to temperatura teraz spadła jeszcze o trzy cztery stopnie, czuć. I walnie deszczem, zobaczcie, jakie chmurzyska idą. Ale będzie pompa. Mam tam jakąś deszczówkę, ale czy ona coś da? Zobaczymy. A może przejdzie bokiem, nie? Ale co ma przejść bokiem, jak tu zachmurzone całe niebo, nie? Ale zapowiadali deszcz, także byłem na to przygotowany, że będzie lało dzisiaj. Wreszcie jakieś branko, coś się bawi, nie? Ale to płoteczka mała będzie. Dobra, tniemy ją. Jest pierwsza rybka. Ale jak mówię, prawdopodobnie płoteczka będzie. Nie jest to gigant, ale jest pierwsza ryba, przełamanie, nie? Płoteczka? Ta, płoteczka albo leszczyk mały. Zaraz zobaczymy. O, jeszcze się spiął. No niemożliwe. Mały leszczyk. Aj, aj, aj. Branko, coś tu robi. A takirem na moją przynętę. Dobra, jest ryba, żeby się teraz nie spięła. Ale nie jest gigant. Aczkolwiek waleczna. Pierwsza ryba. Pierwsza, która mam nadzieję będzie wyjęta, bo jedna się spięła. Co to takiego leszczyczek malutki. Malutki leszczu. Ale śliczny, zobaczcie sami. Pierwsza ryba. Dobra, może jakieś przełamanie będzie. Zaraz przerzucę tą wędkę szczupakową troszeczkę w inne miejsce. O, fajnie zapięty, jakie kolorki. Piękny. Taka bardziej hybryda leszcza. Ale jest. Pięknie. A jest kolejne branie. Coś tam zaczęło się dziać, ale ja mam dylemat. Po tej pierwszej rybie siedzieć czy spadać do domu? Jak zrobiło się zimno, jak wieje. Widzę, wędkarze obok się zwijają. Ładują zaraz sprzęt i uciekają, bo walnie deszczem. Walnie deszczem, ale jak coś schowam się do lasu, deszczówka i posiedzimy trochę, żeby tylko się nie przeziębić. Była pogoda fajna dwa dni temu, miałem przylecieć. Niestety otworzyłem lodówkę, sprawdziłem pinki, które kupiłem prędzej pięć dni temu. I niestety skokonowały się, <laughs> także odpuściłem sobie ryby. No, Zoltan zawsze przyjeżdża w pogodę taką, jaką widać. Albo zimno, albo deszcze, bo po co przyjechać w ładną pogodę, nie? <laughs> Zawsze sobie lubię utrudniać. Dobra, bierzcie rybki, pierwsza jest. Jedna spięta, jedna jest. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. Zaraz mówię, przerzucam tą e, wędkę na szczupaka. Chociaż jakiś mały szczupaczek, żeby coś zaczęło się dziać na tej wędce, będą emocje. I o to chodzi, żeby były tylko. O, ale zimnica.
Dobra, przerzucimy tą szczupakówkę. Trochę się rozgrzejemy. <clears throat> Mówię, chociaż jeden szczupak jakby wziął, by byłby fajnie. Wiadomo, i tak szczupaka bym nie brał. No chyba że jakiś mniejszy by był może. Jak mówię, wszystko, wszystko w granicach przepisów, limitu. A taka świeża rybka, pycha. Dobra, zobaczymy, czy coś się w ogóle działo na tej mrożonce. Co tak ciężko idzie? Co z tą wędką? Kochani, ja nie wiem, czy ja nie mam szczupaka. Nie wiem, czy jakaś rybka nie siadła, wiecie? Albo coś tu się splątało. A, zaczep chyba. A, zaczep będzie. Padł gdzieś się, a nie, nie ma nic, dobra. Nieruszona. Także przerzucamy w inne miejsce i czekamy. Ale co tak ciężko szło? Eś, może przyhaczyło w zielsku. Dobra, wyrzucamy. Chyba jakaś rybka z opadów wzięła, wiecie? Zdążyłem rzucić. O, wypięła się, ale była płoteczka albo mały leszczyk. Z opadu i wszystko od nowa teraz trzeba robić. Ajajajajaj. Płoteczka mała albo wzdrążka. Dobra, na świeżutko zestawy wyrzucone. Niech się dzieje. A to była pewnie płoteczka z opadu wzięła, bo mówię, od razu sprężyna tylko wpadła do wody, zestaw wpadł do wody i od razu pach, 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 pach. Płotka lubi tak brać. No i nastąpiło to, czego się obawiałem. Deszcz. Dobra, wyjmujemy deszczówkę. O, ale zimnica. Ludzie złoci. No ale za przyjemności trzeba płacić taką pogodą. Leje, dobra. Sięgam po deszczówkę. No niestety nie nagrałem samego brania i holu, bo się rozpadał deszcz i chowałem telefon. Zobaczcie, jakie leszczysko wziął. Pięknie. Cudowne branie. Pewny hol i siedzi leszczu. Ale piękne śliczności, nie? Zaczął się deszcz i zaczęły się jakieś branka. Teraz też było przed chwilą branie. Zdążyłem wyrzucić. Zamontowałem telefon w uchwyt, ale no pada. Nie wiem, czy nie będę go chował. Jak już wspomniałem na którymś tam odcinku, GoPro siadło. <laughs> To jest takie nagrywanie bez GoPro. A ja na razie nie będę inwestował. Tak rzadko jeżdżę na ryby. Bardziej kopanko, a na kopanie telefon starcza. Nie wiem, czy obżarło robale. Też praktycznie z opadu branie. Dobra, poczekamy. Założyłem taki solidny pęczek. Może coś tam jeszcze zostało i, i ryba poprawi. Sorry za widok mojej gumowcy teraz. Ach, dobra.
Wszyscy się pozabijali, deszcz zaczął mżyć i wypłoszył wędkarzy. Nie ma nikogo, zostałem sam. Mógłbym zmienić teraz stanowisko i na swoją tam miejscóweczkę, ale nie chcę przynosić tego całego sprzętu. Jak mówię, rybka zaczęła tutaj delikatnie brać, coś się dzieje. Nie ma sensu tego taszczyć, rozkładać się, a tym bardziej, że już minęło kilka godzin. Nie wiem, ile jeszcze zostanę, zobaczymy. Wszystko zależy od brań. Jak będzie akcja, <laughs> siedzimy, nie będzie akcji, zawijamy się, ale dajmy jeszcze szansę wędce szczupakowej. No bo niemożliwe, że nie było żadnego branka. Poczekamy, zobaczymy. Bądźmy dobrej myśli, to jest najważniejsze. Są dwa leszcze, ten piękny, szkoda, że holu wam nie nagrałem. Naprawdę super branie. Delikatnie zaczął podnosić, bez żadnego szarpnięcia. Pewne branie, pewny odjazd i siedzi. Dobra, niech przestaje padać, teraz tam niby się rozjaśnia za tymi drzewami, ale ło, te rozjaśnienia mogą zwiastować jeszcze większy deszcz. Ale powiem wam, że plus tego deszczu jest taki, że ugasił ten pożar po drugiej stronie. I to bardzo cieszy. Także jest duży plus. I to tyle. <laughs> A minusy takie, że już jestem cały mokry. Siąpi. Nie pada mocno, siąpi tak, ale taki deszcz siąpiący jest najgorszy. Człowiek przemógł do suchej nitki już. Także siedzę i tak jestem już mokry. Bez sensu się teraz zawijać. Oj, coś się bawi. Coś się bawi. Nie wiem, czy coś jest. Jest coś małego. Jakaś mała rybeczka. O, myślę, że będzie teraz płotka. Albo i się spięła. A jeżeli jest, to nie większa od haczyka. Jest coś małego. Płoteczka? Dobrze obstawiałem? Płoteczka. Dobra i płotka. No ja dzisiaj mam sobotę jak marzenie, moi drodzy. Deszcz wali. Zimno strasznie. Tam w tych jaskrawych kamizelkach może zobaczycie. Myślałem, że jakaś kurde pomoc drogowa mi tu wpadła. A to dwój, dwójka Rusków. Tak drą japy, za przeproszeniem. Sorry, że ja mówię głośno, niech słyszą, bo chyba im się imprezy pomyliły. Tutaj się wędkuje, a nie jakaś impreza, ale nie wiem, co oni tam robią. Worek. Potem zobaczymy, co oni tam robią, bo coś, coś mi się wydaje, że panowie tam troszeczkę za bardzo kombinują, nie? Jajca. A tutaj też są krzyki, tam nie zobaczycie za, za drzewami ojciec z synem pompują jakieś sprzęty do pływania, żeby mi tylko przed zestawy nie weszli. Ja już tutaj kiedyś to przerabiałem, byłem sobie na rybach. Jeziorko, jak widzicie, obszerne, może sobie iść w tamtym kierunku, nikomu nie przeszkadzać. Gościu walił mi na desce surfingowej przed, samą, przed samymi wędkami. No dzisiaj trochę ich porąbało, jest sześć albo osiem stopni na plusie, no ale takie hobby mają, tylko żeby tutaj nie przeszkadzali, a tam ci panowie naprawdę coś kombinują. Zobaczcie.
No, potem zajrzymy. Bo czemu nie? No już myślałem, że będą wchodzić do wody w tą pogodę, ale jednak nie. Odpalili jakieś czółno. I poszli w prawą stronę, dobrze, nie będą przeszkadzać. A tutaj, jak mówię, kombinują chłopaki coś na ostro. Ale co zrobić? Widać, że przyjechali po ryby, nie na ryby. A kontrol wtedy, kiedy potrzebna, to jej nie ma. Życie. Ale jestem przemoczony, wam powiem. Do suchej nitki, nie? Także nie wiem jeszcze ile wytrzymam, bo jeszcze ten wiaterek jest taki nieprzyjemny i marznę. Ale co zrobić? No już taka pora roku. Lato było, się skończyło. Lato było, w cudzysłowiu. Jakie było, takie było. No ale uroki natury, tak? O, świetne branie. Świetne branko i jest coś. Nie będzie duża ryba. Nie będzie gigant, nie będzie kolos. Ale coś jest. Gdzie tam w trzcinę. Ale mówię, nagrywanie telefonem to nie jest to samo, co GoPro nie wyostrza tak jak powinno. Leszczyk malutki. Taki maluszek. Dobra, jeszcze się odpiął, nie? Pięknie. Bo czemu nie? No a teraz taki, taki gigancik wpada. <laughs> Fajna rybka, bez nagrywania. Ale postaram się jeszcze jakieś dwa, trzy brania nagrać. No i będziemy się chyba zawijać. Deszcz przestał padać. Duży plus. No i tak jest to cały mokry. Pokaż się rybo jeszcze. Piękna. Strasznie dziwnie biorą. Powiem wam, że piętnaście dwadzieścia minut. Są jakieś brania, coś tam się dzieje i godzina przestoju. I tak w kółko. Po godzinie znowu. piętnaście dwadzieścia minut. Praktycznie co rzut. To jakieś tam puknięcie, jakieś branie i znowu godzina przerwy. Męczące. Męczące. Nie wiem, czy one mają swoje jakieś trasy, którymi tutaj pływają i po prostu co godzinę są w moim miejscu. Ciężko wytłumaczyć. Dobra, dwadzieścia minut i będziemy spadać. Skomentujecie to jakoś? Połapane, nie? Brawo, przed samymi feederami. Jakby nie mogli, kurwa, opłynąć dookoła, nie? Tragedia po prostu. Ale trzeba by było się zaraz chyba pokłócić, nie? Dobra, piętnaście minut i zawijka, bo teraz to już po rybie, nie? Brawo, kurwa.
Będę kończył, moi kochani. Kończę, parę leszczyków padło, no niestety bez szczupaka dziś, ale jak sami widzieliście, ryba napłoszona. Kajaki, łódki, krzyki tutaj. Bez sensu. Niech się bawią, ja sobie posiedziałem te kilka godzin, zrelaksowałem się. Przyroda, zmokłem. <laughs> Zmokłem to najważniejsze, nie? Dobra, zawijam sprzęt, bo trochę mam tego pakowania. Widzimy się w kolejnym odcinku. A gdzie? To się okaże. Czy kopanko, czy rybki, czy może coś innego. Trzymajcie się. Hej.